Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie, jak widzicie, spotykamy się przy moim akwarium trzynaście litrów, czyli akwarium, które mam u dziadków. No słuchajcie, ostatnio o tym akwarium było miesiąc temu i tu, jak wiecie, kto pamięta, mm, o moja ręka, to może zabiorę. E, w tym akwarium mamy gupiki, e, tu miałem gupiczki, które kupiłem ze sklepu zoologicznego z, z polskiej hodowli. No i słuchajcie, jak wiecie też już z ostatnich filmów, były sobie tutaj maluszki, które rybki urodziły. No więc słuchajcie, w tym filmie zobaczymy sobie, zresztą już widzicie, jak te maluszki sobie żyją, ale połapiemy sobie jakieś kadry na nich. Także słuchajcie, no co u tych maluszków słychać? No jak widzicie, zobaczcie, tych maluszków tutaj mamy bardzo dużo. Zobaczcie, jeszcze no, z miesiąc temu ostatni raz było o tym akwarium, ale jak pamiętacie, no tutaj miałem dwie parki gupików, bo to niestety jedna samiczka padła, ale zostały dwa samczyki. Jeden taki był taki niebieski, a drugi taki był taki czerwono-biały z takim dużym czerwonym ogonem, z takim wachlarzem. No i słuchajcie, tu mamy po nich maluszki. To są dokładnie te maluszki, zobaczcie, ile tego jest. I już się teraz cieszę, bo tak jak mu mówiłem, że no tutaj mam akwarium, co prawda to jest tylko trzynaście litrów, ale że potrzebuję gupików. Kupiłem tutaj specjalnie parę rozpłodową, że jak mi się trafią ze sklepu dobre gupiki i tem, też dorosła para będzie dobra, będzie płodna i młode będą dobrze żyć, to będę miał fajny materiał narybkowy na to, żeby sobie zabrać je do mojego siedemdziesiąt dwa litry, które stoi u mnie w domu. Tam mam molinezję, ostatnio zakupione mieczyki, yy, więc i platki też, także będę miał fajny materiał na to, żeby sobie fajne gupiki z fajnymi genami do tego siedemdziesiąt dwa litry zabrać i tam w tym właśnie siedemdziesiątce dwójce te gupiki mieć. I słuchajcie, już się teraz cieszę, no bo słuchajcie, jak widzicie, wszystko się udało po mojej myśli. Rybki, które tutaj kupiłem, tej pary, te, tych dorosłych gupików już niestety nie ma, ale naprawdę mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że ja na obecne czasy i to, co się z gupikami ze sklepu kupionymi dzieje, to te naprawdę mi się udały, bo długo były raz, że te dorosłe, te zakupione, bo chyba ładnych tam kilka miesięcy je miałem, nie wiem, ze dwa, trzy albo tam więcej. No a słuchajcie, mamy bardzo dużo, zobaczcie, mnóstwo, mnóstwo maluszków i to naprawdę, zobaczcie, rybki w świetnej formie. W super kondycji rybki.
Ostatnio tu robiłem, tylko nie pamiętam kiedy, ale nie tak dawno temu tu u nich podmiankę wody. Filtr, jak, jak widzicie, sobie tam od tyłu działa. I zobaczcie, wszystko tutaj w porządku. Rybki pływają, żyją. Jeszcze takie malu-, malutkie, mniejsze sztuki się też zdarzają, ale zobaczcie, tu już naprawdę po co niektórych widać po prostu to, że się wybarwiają. No więc zwróćcie uwagę, że rzeczywiście te rybki naprawdę, naprawdę tutaj bardzo w porządku pływają. Zaczynają się wybarwiać. Także wszystko z tymi rybkami jest ok. No i tak jak mówię, bardzo fajny materiał rozpłodowy tutaj do akwarium siedemdziesiąt dwa litry z tych właśnie gupiczków, no tutaj będę miał. Zobaczcie, jak widzicie, są mniejsze sztuki, o, jak nam są też większe sztuki. No ale zobaczcie, że jest tutaj tych rybek naprawdę mnóstwo, mnóstwo. Temperatura wody, jaką tu dla nich utrzymuję, to jest poziom tam dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu stopni, także taka optymalna jak dla gupika. Oczywiście gupiki, tylko te dawne gupiki, które były nie już te takie genetycznie pokrzyżowane i, i te takie, wiecie, jakie są teraz w sklepach, import, importy, tylko ten gupik taki normalny jak był. Takie coś jak to, tylko, tylko po prostu ten dobry gupik, ten taki, jaki, jakie były dawniej gupiki. Ci starsi akwaryści na pewno pamiętają te dobre gupiki. To gupik y, był w stanie, z tego co się, co słyszałem, przeżyć, wytrzymać w temperaturze wody tam dwadzieścia dziewięć, nie, dwadzieścia dziewięć to za dużo, dziewiętnaście stopni. W dziewiętnastu stopniach podobno gupik, tylko ten dobry gupik jest w stanie wytrzymać. Chciałbym, żeby mi ładnie tutaj wykadrowało, wyostrzyło na jakąś młodą rybkę. Ale pytanie, czy to się uda. Tutaj mi się sprzęt trochę gubi, bo jest... No, w sumie nie jest źle, ale tak troszkę się gubi, bo te rybki są małe, a jeszcze mało tego, że są mimo wszystko młode, to jeszcze dosyć ruchliwe, także się trochę gubi, no ale w sumie nie jest źle. O, na przykład teraz jest całkiem dobrze, bym powiedział, z, o, przepraszam, z ostrością. Także zobaczcie, wszystko tu w porządku, żadne gupiki z tych młodych tutaj, które tu są, żadne, żadnego problemu, żadne nie mają ogonów poklejonych, wszystko w porządku tutaj jest z tymi rybkami. No gupik to jest też taka historia moja akwarystyczna, bo to pierwsza rybka, którą rozmnożyłem w akwarystyce.
Też mało osób może o tym wie, chociaż ci akwaryści bardziej doświadczeni na pewno wiedzą, ale ci, co są nowi, to mogę powiedzieć, że gupik też jest takim mianem szczególnym obdarzony jako rybka, ponieważ w naturze ym, tam zjada larwy komarów, które roznoszą malarię, tym samym przyczyniając się do, do ratowania ludzkich istnień, ludzi, bo jedzą właśnie te komary, które roznoszą malarię. Także tutaj gupik też, no on nie zdaje sobie z tego sprawy, ale naprawdę jest rybką pożyteczną. No też nie muszę mówić, że gupiki no, są na tyle płodnymi rybkami, że ta ryba jest naprawdę piękna. Ta ryba ma coś w sobie i jak widzicie, no naprawdę mi się te, te gupiki udały i bardzo fajnie, że te rybki mi się właśnie takie trafiły. No bo widzicie, są piękne, są śliczne, bym powiedział. Już pięknie rosną. Żadne nie są poklejone, żadnej choroby nie ma. Oczywiście nic sklepowego do tego narybku tutaj, bo to jeszcze narybek jest, to są jeszcze bardzo młodziutkie rybki. Nie przynoszę żadnych tutaj nowości, żadnego ze sklepu, niczego. No bo słuchajcie, nie mam kompletnie potrzeby, a no przy w cudzysłowie dobrej jakości towaru rybnego w moim, moich sklepach, to to raczej by na dobre nie wyszło takie mm, połączenie, żeby do, do tych coś dokupywać. Ale bardzo fajnie, mój plan wypalił, yy, także to była rybka, od której zaczął się kanał. Później długo była przerwa, bo nie mogłem trafić na dobre rybki. No a teraz widzicie, znowu sytuacja się troszeczkę, los do mnie uśmiechnął i, i mamy gupiki. I jeżeli jeszcze troszeczkę podrosną, no to słuchajcie, e, oczywiście sobie je zabiorę stąd i pojadą mm, z domu y, moich dziadków i z tego zbiornika do mojej siedemdziesiątki dwójki, y, do mojego domu. Także sobie je zabiorę, tam dostaną, w przeciwieństwie do tego zbiornika, to tam dostaną ocean i sobie tam będą pływać z molinezjami, platkami, mieczykami, tymi dwoma samicami mieczyka, molinezjami Black Molly i moimi, moimi molinezjami tam złotymi czy tam księżycowymi. Także taki mam plan na te gupiki. A co akwarium sobie troszeczkę ogarnę. Um, inaczej jeszcze sobie troszeczkę wystrój zrobię może i sobie tutaj dam jakieś rybki, nie wiem, razborki S P A spróbuję znowu, albo jakieś, nie wiem, razborki Galaxy. Ale na razie jeszcze troszeczkę je tutaj podtrzymam, żeby troszeczkę jeszcze tej odporności takiej pomłodzieńczej nabrały, żeby już Za szybko też ich nie chcę stąd brać, żeby, no wiadomo, nie osłabiły się, także jeszcze sobie tu jakiś czas popływają, no a później zobaczymy, co w tym akwarium będzie. Czy to akwarium zlikwiduje, czy nie, no to zobaczymy jeszcze. Póki co na razie one sobie tutaj pływają i tu na razie sobie będą jeszcze jakiś czas mm, dorastać, a docelowo będą gupiki o dobrym genie do mojej siedemdziesiątki dwójeczki i tam będzie już ich stała siedziba. No tak jak tutaj pisał kiedyś mi pan Wiesław Smurzyński, że o, widzicie, zdarzają się też mniejsze sztuki, że no na gupika, na tak płodną rybę to trzynaście litrów to nie jest nic. To trzynaście litrów to, to nie wiem, myślę, że na tak pięć sześć, nie wiem, razborek może S P A, czy tam Rasbur Galaxy, Danio Margaritatus by było, no, no na gupiki, na tak płodną rybę, no to trochę mało i na taką ilość yy, gupików to jest za małe akwarium, no ale tutaj miało być takie tylko akwarium, żeby może materiał rozpłodowy się udał i te młode, dobre się pojawiły. I tak się stało, widzicie, wszystkie rybki pływają w porządku, nie są jakieś tam e, ospałe, jak widzicie, żadnego problemu nie ma, rybka zdrowa, pływa, no ale odpukać, żeby nic się jeszcze tutaj nie wykociło złego u nich. No ale myślę, że jak nie przyniosę żadnej tutaj nowej sztuki ze sklepu, to problemu nie będzie, bo głównie choroby się biorą przez to, że u mnie w sklepach nie ma dobrych rybek, bo zawsze jest albo jakieś tam, nie wiem, pleśniawka, jakaś tam ospa, e, też bakterie, z tego co się dowiedziałem, Aeromonas. One głównie się pojawiają po podmiance wody i wszystkie ryby, które mm, są odpornościowo słabe, na tę tą bakterię Aeromonas zapadają. Także specjalnie nic tu nie dokupuję, żeby żadnych tutaj problemów sobie nie narobić, bo jest to gupik, który widać jest no, jakościowo dobry. Więc to jest specjalnie zamierzone, że nic tu nie przynoszę na razie. Dopiero jak już wszystkie gupiki odchowam, poprzenoszę do siedemdziesiątki dwójki, akwarium zostanie puste, to się zastanowię, czy je likwidować, czy je tutaj sobie coś innego wpuszczę. Ale dopóki tu będą te gupiki, to będą tylko gupiki. I nic tu nie wpuszczę, bo nie chcę znowu jazdy z tymi gupikami. Nie chcę ich sobie po prostu zaorać, bo mi się trafiły i, i chcę to ciągnąć jak najdłużej, żeby sobie właśnie w takiej dobrej formie tutaj pływały u mnie. Bo naprawdę to, co z gupikami przeszedłem, zresztą ci, co mnie już dłużej oglądają, to wiedzą, Więc, więc no. Myślę, że nikt tutaj mi nie będzie zdziwiony, że dlaczego moja decyzja jest taka, a nie inna. Mamy tu jeszcze krewetki. Przed chwilą jedną tam widziałem, ale już się gdzieś ulotniła. Powierzchnia wody, jakbyście się ktoś zastanawiał, to wygląda tak. O, nawet mi się tu na płycie od góry glony. A, będzie trzeba wyczyścić, widzicie, ale filtr mi strasznie czaska. Jest dosyć mocny filtr, no ale przy żyworódkach filtracja to jest też bardzo dobry, no dobra rzecz i, i musi być. No i zobaczcie, te takie zielone kropki na wodzie to jest rzęsa wodna. Mam jej tu sporo. No i tak to wszystko wygląda. Grzałeczka pracuje cały czas, filterek, no to wiadomo, musi, bo natlenianie wody musi być. No i słuchajcie, widzicie, wszystko w porządku z rybkami. Także fajnie, że te gupiczki naprawdę mi się takie udały i już się naprawdę co niektóre sztuki tak cudownie wybarwiają, to nawet nie wiem, czy żółtego nie będę miał, bo o tam, mówię o tej sztuce, o tu, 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 o, o tu. Zobacz, zwróćcie uwagę na jego ogon. Połyskuje takim, takim żół, żół, żółcią zaczyna połyskiwać, także bardzo, bardzo fajnie. To co, słuchajcie, może sobie je jeszcze mm, nakarmimy. To zobaczycie, jak gupiki wpylają jedzenie. No i cóż. No i no to życzcie rybkom smacznego i karmimy. No, także zobaczcie, ja już jedzenie rybkom wpakowałem do wody. No i zobaczcie, od razu rozruch większy. Wszystkie się zleciały. Żadna ryba nie próżnuje. Wszystkie łapią jedzenie na, naprawdę energicznie, co tylko potwierdza, że te gupiki są naprawdę w fajnej formie. Jeżeli ryba siedzi osowiała, nie chce jeść, nie interesuje się jedzeniem, unika tego jedzenia, na przykład jeżeli damy w jedno miejsce, na przykład tutaj właśnie tak jak ja daję jedzenia tutaj, a któraś ryba by była tutaj i ona nie przeszła do tego jedzenia tutaj, pomimo tego, że instynktownie czuje, że jest jedzenie, no to możemy się spodziewać właśnie, że no jakiś tam odsetek procenta szansy jest, że ta ryba niestety jest w kiepskiej formie. Czy coś się z nią dzieje, że nie atakuje tego jedzenia. Zobaczcie, nie ma takiego problemu. Wszystkie rybki, poza tymi najmniejszymi sztukami, ale widzicie, wszystkie się przemieszczają. Ale generalnie zobaczcie, żadna ryba nie, nie siedzi w kącie. Wszystkie generalnie przeleciały się na, przepłynęły się na stronę tutaj bliżej tej strony, której, w której była podana karma, więc można wnioskować, że naprawdę tutaj no wszystko z tymi rybkami jest ok. Jeszcze Wam od boku je pokażę i będziemy kończyć.
O, spójrzcie. Widzicie. I już praktycznie, o, takie pojedyncze jeszcze gdzieś tam karenki pływają u góry. Ale zobaczcie. Nie uszło nawet chyba z trzy minuty, tylko półtorej, może pod, pod dwie, a może i to nie. I karemka już praktycznie zniknęła. Także zobaczcie, że tak właśnie powinno wyglądać e, prawidłowe karmienie. Że rach, ciach, ciach i ma być po karmie. Bo taka niezjedzona karma, jak już mówiłem w filmie w tam ostatnim albo przedostatnim, ostatnim chyba, psuje parametry wody, zanieczyszcza ją, więc rach, ciach, ciach i ma być po prostu e, karma zjedzona. Jest wtedy na, najlepiej. I rybki pojedzone i nic tam w wodzie się szkodliwego e, nie odkłada. Także słuchajcie, to na tyle by było, co w tym materiale chciałem powiedzieć. Jak widzicie, z rybkami wszystko w porządku. Także co, słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Na pytanie, co u gupików, odpowiadam, wszystko w porządku. Doczekałem się porządnych młodych, które niedługo, jak jeszcze troszeczkę podrosną, odporności nabiorą, wylatują z trzynastu litrów do siedemdziesiątki dwójki i tam rozpoczną dorosłe życie i od nowa cykl rozmnażania. Już, no, w przeciwieństwie jak do, do tego zbiornika oceanie. Także dziękuję za oglądanie, gupiki, wszystko w porządku. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.